Cześć, ziomek chce mi tutaj sprzedać lema po dziesięciu wygranach w Counter-Strike Global Offensive za tą zbrojkę z I S U. Podaje mi pasy, podał mi już. Patrzysz, czy dobre. Dobre są. Dostaję zbrojkę. Teraz mu mam podać zbrojkę. Kodzik on mi zaraz da i koniec. Dobra.
Zaproponowałem mu moją plus dwadzieścia P K.
Teraz zbrojka, potem kodzik i koniec.
Mówi, że tak. Mówi, że dwadzieścia siedem plus moja zbroja.
Okej. Ej chłopaki. Jesteście? Halo. Live.
Jestem.
A ja mam pytanie, czy jak się z kimś wymieniam, nie? I na przykład dam mu zbroję za konto z C S G O, a on mi nie da tego konta w C S G O, a ja to nagram, to tą zbroję odzyskam?
No Małysz kazał nagrywać, więc później rzeczy jest ten, łatwiej odzyskać, więc...
Dobra. I teraz zobaczymy, czy się wyloguje, czy zostanie. O, chyba mi podał błędne hasło.
Gorgona coś nie ma.
To?
Gorgo, Gorgona coś nie ma.
O Z W.
Generał jest?
Jest, wiesz co, wymyśliłem? Yy, że można zbijać yy, ich tą pierwszą formę. I od tak będą się respić, nie? Tak, tak jak się nie zbije, to...
Serio?
No. Wiesz, można potem tak tutaj na, na, na tym H na przykład tak z pięć generałów mieć ten, te, tą, tą drugą formę, nie?
To truty się nie opłaca robić, pierdolę.
No nie wiem, właśnie jak co, co to z tą trutą jest.
Musisz mieć trzysta plus dziewięć i chuj, wtedy przerabia, że ci znikają średnio.
O kurwa, to chujowo właśnie.
Te to odlurować, bo nie chcę się z tym.
Ten. Yy, dobra, trzysta plus dziewięć, ale yy, potem co? Tam masz średnie w tej, tej broni, czy nie? Czy to jest do P V P?
No nie wiem, nie widziałem, nie widziałem. Do P V P z bojowego i Sparty.
To właśnie, to kurwa, to, to, nie, to nie powinno być tak, powinno być truty plus dziewięć robi nową broń, nie? I te średnie zostają.
No, tylko że truta jest jako ulepszacz i dlatego zabiera średnio.
O, wyszukał mnie. Dobra, to czekamy na Małysza. Filmik nagramy.
Oszukał cię?
No.
Wylogował się?
No tak, podał mi prawdziwe hasło, ale na Steama przychodzi ten kod, nie? Co maila musisz potwierdzić.
No.
On powiedział, że ten mail mu nie przyszedł, i znaczy ten kod mu nie przyszedł i się wylogował.
User joined your channel.
To poczekaj, jak się zaloguje, napisz, że film nagrany i chuj.